Nie wierzę, nie wierzę w to, w to, co się dzieje. Mamo, dlaczego jesteś zadowolona? O, hej dziewczynki. Słuchajcie, tata mnie zaprosił na randkę. Ojejuś, to świetnie. O, a kiedy idziesz na randkę z tatą? Jutro, ale wiecie, co sobie przy-, co mi się przypomniało? Że przecież nie mam w co się ubrać. To może pojedziemy na zakupy, bo możemy ci wybrać jakąś wspaniałą sukienkę. Naprawdę? Tak, mamo. My wybierzemy kilka sukienek, a ty, a ty wybierzesz jedną z kilku. No dobrze. To jedziemy na zakupy. Chodźcie. To tutaj. O, a co tam jest? A tam jest jakaś kawiarenka, ale zamknięta. Może jeszcze nie jest gotowa? Na pewno jeszcze nie jest doko-, doko-, dogoto-, dokończona. No dobra, chodźmy dziewczynki. Dzień dobry. Dzień dobry. Dlaczego pani przyszła z córkami? A córki mi pomogły wybrać sukienkę na randkę z moim mężem. O, randkę będzie mieć pani z mężem? A kiedy? Nasza mama ma jutro randkę z tatą. O, świetnie. Dobra dziewczynki, to wy wybierzecie kilka sukienek, a ja idę w przymierzalnię. No dobra, Ania. No to wybieramy kilka różnych sukienek. Okej. Uuu, ta jest ładna. No tak. Ale myślę, że za elegancka jest. Ale możemy ją wziąć. Chociaż patrząc na tą cenę, mama chyba nie wybierze tej sukienki. I myślę, że będzie jej w tym niewygodnie. Aha, o, ta też jest ładna, ale troszkę nadaje, nadawałaby się na, dla babci, ale jest bardzo ładna. No masz rację.
Taka brokatowa. Hmm. Może mamie by się spodobała? Ojejuś, ja bym chciała mieć kiedyś taką sukienkę. Mam nadzieję, że będę mieć kiedyś taką sukienkę. No, jest ładna, ale cztery, cztery zero zero czy to czterysta złotych kosztuje? Tak. Hmm, może jak będę bogatą malarką, znaną bogatą malarką, to sobie to będę mieć kiedyś taką suknię. Może? O, tam jest taka zielona. Pokaż. No, pasuje. Znaczy, znaczy nie, um, przejęzyczyłam się. No, ładna nawet. To co? Która z tych sukienek ci się najbardziej podoba? No pewnie, że o ta. A no tak. No dobra, Aniu. To bierz... No, to bierzemy sukienki. Mamo, już wybrałyśmy. Cztery? No tak. Dobra, to daj mi jedną. O ja! Rozsypało mi się. No dobra. Tak. Oj. Tego nie było, okej, widzowie? Tego też nie było. Oj, dobra. Mhm. Dobra, mamo, to ci dam pierwszą sukienkę. Dobrze, kochane. Oj. Dobra, to pierwsza. Hmm, no ładna nawet, ale nie, nie, niewygodna jest. Nie czuję się w tej sukience dobrze. Dajcie mi drugą sukienkę. Dobrze, mamo. Dziewczynki, wygląda jak sukienka dla jakiejś bogatej kobiety. Ile ona kosztuje? Eee, em, czterysta złotych? czterysta złotych? Bardzo mi się podoba, jest taka ładna. No, ale nie kupię jej za czterysta złotych. Aha. Mam nadzieję, że kiedyś też będą takie sukienki, bo mi się bardzo podoba ta sukienka. Mi też, bardzo chciałabym mieć w takiej randkę z tatą, ale nie kupimy jej, jest za droga. No dobrze, mamo. Niech będzie. No, to dajcie mi następną sukienkę. Okej.
Dziewczynki, ta sukienka wygląda na jeszcze droższą i też jest niewygodna, strasznie niewygodna. Och, źle się w tym czuję. Eee, Amelka tu pisze pięć zero zero? Aha, czyli ta sukienka kosztuje pięćset złotych. pięćset złotych? Zdecydowanie nie, nie czuję się w niej wygodnie. Nie, jest zbyt elegancka, zbyt droga i zbyt niewygodna. Źle się w tym czuję. I jeszcze czwartą chcę zobaczyć. Dobra, mamo. Ojejuś, bardzo mi się podoba, jest ładna, pasuje do mnie, prawda? Mamo, wyglądasz wspaniale. Wygodnie ci w niej? No nawet wygodna jest. Bardzo mi się podoba. E, ta, on, ta sukienka chyba tu wisiała. Tak, tu wisiała, a tu pisze sto pięćdziesiąt złotych? sto pięćdziesiąt złotych? No dobra, zdecydowałam się na tę sukienkę. Jest bardzo ładna. No, mi też się podoba, ale ba- najbardziej mi się podoba o ta sukienka. Chciałabym mieć taką w przyszłości. Może jak będziesz znaną, bogatą malarką, bo chciałabyś być taką artystką znaną i bogatą, jak chcesz być, to może jeszcze będą takie sukienki e, do, e, do kupienia. Oby. Odwieźmy resz. Odwieźmy sukienki, których nie bierzesz. I mamo, ubierz się z powrotem w tą. A no tak. Oj. Co jest nie tak? Tylko sprawdzałam, czy, czy ta komórka mi się działa i czy się nie włączyła. Dobra, udało mi się kliknąć. No dobra, to zdecydowanie biorę tą sukienkę. Um. No dobra, mamo. I co, zdecydowała się pani na jakiś, na jakąś sukienkę? Tak, zdecydowałam się na tą. O, widzę panią w tej sukience. No dobrze, zeskanujmy ją.
E, to będzie sto pięćdziesiąt złotych. Tak, tak, mam kartę. Przeszło. Pro- Życzę miłego dnia. Chce pani torbę? Tak. Poproszę. No dobrze. Tu torba, tu sukienka. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Następnego dnia, ale wieczorem. Dziewczynki, my już wychodzimy. Amelka, masz roczynkowo trzynaście lat, więc możesz, więc, więc jesteś wystarczająco duża, aby być, aby być przez jakiś, być sama w domu. Pilnuj Ani. Dobrze, mamo. A, dziewczynki. I przyszykuj, i naszykujcie się do snu. Myślę, że za, że za, za około dwie godziny wrócimy. No dobrze, tato. To my już idziemy. Dobrze, pa mamo, pa tato, udanej randki. Pa, kochany. To tutaj jest ta restauracja. Mówię, że zarezerwowałaś nam miejsce. Tak, najlepsze miejsce. O! Dzień dobry. Czy to państwo e, Kowalscy? Tak, jesteśmy Kowalscy. Super. Miejsce jest tam. Wiem. Sam chciałam zarezerwować to miejsce. Nie mogę się doczekać. <gasps> Ojejuś! Jakie cudowne miejsce! Kamil! A co to za pudełko? Otwórz, a się dowiesz. <gasps> Ojejuś! Nie wierzę. Ale my od dawna jesteśmy małżeństwem. To nic, postanowiłam ci kupić pierścionek. Ładny. Ten róż... Chociaż ten różowy odcień jest taki trochę neonowy. Najwyżej... No dobra, wezmę go sobie. Ach, co za niespodzianka, kochanie. Tutaj dam pierścionek. Em, tutaj, o. Tak. Tęskniłam za tym, jak chodziliśmy na randki. Ach, ja też tęskniłam. Chodź, nalejemy piwa. Ty, tylko nie pij za dużo. Ale ja nie jestem, ja nie piję alkoholu dużo, ja piję trochę. No w sumie ja też.
Dzień dobry. Proszę menu. Państwo da radę się podzielić? No pewnie. No dobrze, to ja zaraz przyjdę i państwo mi powie, co chce zamówić. Dobrze. Ja bym chyba zamówiła lasagne. A ja schabowego. Chwilę później. To, co chce państwo zamówić? Ja bym poprosiła lasagne. Okej, a pan? Ja bym poprosił schabowego. Dobrze. Ach. <laughs> Dwadzieścia minut później. E, tutaj e, dla pana. Niestety zabrakło sałaty do schabowego. Mogą być kotlety? Mogą, nie ma problemu. Ach, dzie- dziękuję państwu. Zwykle tu przychodzą bogate osoby, a tu lasagna dla pani. Dziękuję. Dobrze. Jakby czegoś było trzeba, to e, proszę mnie zawołać. Jasne. Och, no dobra, spróbujemy tej lasagne. Dobra. No dobrze, to zjem kotleciki. Kochanie, nie spodziewałam się, że mi takie coś zrobisz. No ale wiesz doskonale dlaczego. Widzowie, jeśli wam się podobało, to pa! Pa!